Hej, cześć, siemano, ja jestem W D Haksiu i witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam, jak zrobić nieskończoną farmę bambusa w Minecraft jeden czternaście cztery. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić do zostawienia subskrypcji razem z dzwoneczkiem, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. No i bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania. Do zbudowania nieskończonej farmy bambusa będziemy potrzebować jednej dźwigni, dwóch czerwonych pochodni, trzech zwykłych pistonów, dwóch klejących pistonów, jednego observer bloka, dwóch bambusów, dwie sztuki redstone'a, jeden kilof, trochę bloków, trochę szkła, trzy hopery, dwie sztuki piasku oraz cztery skrzynki. A więc budowę zaczynamy od postawienia dwóch bloków kobla, po czym kładziemy na środku dźwignię oraz po bokach pochodnie redstone'owe. Włączamy od każdej pochodni raz, dwa, trzy kratki i budujemy trzy do góry. Tak samo z drugiej strony. Powinno nam zostać coś takiego. Teraz na górze w ten oto sposób kładziemy dwa po jednym pistonie na y, trzy klucki takie oraz dodajemy taką jakby małą elkę tutaj. Dobudowywujemy do nich. Sobie teraz tutaj wejdę i teraz tak. Dodajemy po jednym piasku tu oraz na środek i po red, czekajcie, wyłączymy mechanizm oraz po y, jed, jeden redstone tutaj oraz drugi redstone tutaj. Dalej budujemy wieżę taką na kilka klocków do góry. Stajemy sobie na piasku oraz tą wieżę, którą przed chwilą budowaliśmy, budujemy tak, aby ona była na poziomie naszej postaci, jak tutaj stoimy na piasku. Teraz zostawiamy tutaj jeden zwykły piston oraz schodzimy sobie tak jakby na drugą stronę tej maszyny. Pod pistonem klejącym dodajemy, mm, znaczy niszczymy, przepraszam, niszczymy ten oto blok, po czym dodajemy o w ten oto sposób zwykły piston. Tak samo robimy z drugiej strony. Teraz wchodzimy sobie na górę tego mechanizmu naszego całego i dodajemy observer block w ten oto sposób. Wyłączę deszcz, żeby nam nie, nie przeszkadzał. Oraz dodajemy nad observer block jakiś blok. Może to być cobble, w moim przypadku akurat to jest cobble. Dobrze. Teraz kładziemy sobie bambusa tutaj na środeczku, tak żeby urósł, o, perfekcyjnie. Oraz bierzemy i zasłaniamy to wszystko, żeby nam bambus nie uciekał przy produkcji. Gdy już to mamy zrobione, wystarczy, że sobie jakieś damy małe kilka skrzynek, żeby nam się gdzieś tutaj mogło to gromadzić wszystko. O, w ten, o, przepraszam, źle postawiłem, jak zawsze.
Kładziemy to oto w ten sposób, dajemy tutaj hoppera i cały mechanizm jest już w sumie gotowy. Wystarczy, że oświetlicie jeszcze całe pomieszczenie, w którym będzie się ta maszyna znajdować, żeby bambus mógł bezpiecznie rosnąć. Klikamy e, tutaj dźwignię i jak widzicie, maszyna działa. Tak się prezentuje nasza maszyna i ona będzie tak produkować bardzo duże ilości. A więc właśnie minęły równe trzy minuty i w trzy minuty, jak widzicie, delikatnie ponad trzy staki. Jest to naprawdę duża ilość. Mam nadzieję, że taki odcinek z tego mechanizmu Wam się spodobał. Jeżeli chcielibyście jakiś kolejny odcinek, to zostawcie tutaj takie dwadzieścia łapeczek w górę. No i jeżeli macie jakiś fajny pomysł na kolejny odcinek, to piszcie w komentarzu. No i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!